I działamy. 50 sekund. Ok, tutaj się w ogóle wyłączam. Wskaźnik nam na razie niepotrzebny. O, ja to już widzę jakąś chmurę. Ogromną. Patrzcie, jest. Na razie ogromna chmura wokół niego. Jakie to jest wielkie. Moi drodzy, to jest gigantyczne. Tutaj obiektyw 28 byłby potrzebny. To jest bardzo duże. 105 nie obejmuje tego całego. Ogromna chmura teraz na zachodzie. Nie jest to spektakularne. W sensie trzeba mieć naprawdę ciemne niebo, żeby to widzieć. Być może drugi obiekt, który widzimy obok, poniżej, jest tą wypuszczoną kapsułą. Wiecie, że ja chyba zmienię na 14, bo to jest gigantyczne. To jest ogromna chmura, ale trzeba mieć, to jest kokardka. Szczerze, widok nie jest spektakularny gołym okiem. Teraz jakieś gazy tam wypuszcza, kolejne, deorbitacyjne. Może to nam teraz tutaj zrobi ten efekt. Dawaj, misiu, dawaj. Są przy nim inne satelity. Mogłem wziąć telefon, żeby widzieć, czy wy to widzicie. Czy nic tutaj nie popsułem. Ale wszystko wygląda ok. Leci Falcon, deorbituje. Nie ma wiru, tak jak wam mówiłem.
Że szanse na wir nie są duże, ale tak nazwaliśmy tę transmisję, no bo taka fama się rozeszła po polskim internecie. Powolutku chmury. O, teraz się zaczyna. Teraz się zaczyna. <laughs> Za chmurami. Spokojnie, one nie są aż tak duże, to znaczy trochę są, ale będziemy go mieć dalej pod kontrolą. Gdzieś tu się pojawi za moment. Ktoś pytał, czy widać będzie przez chmury. No to właśnie tak można. Chwilka. Poprawię sobie kontrolę. Ok. Oddalimy troszkę. I czekamy, aż tam się wyłoni. Pod tą chmurą. Inaczej go nie zobaczymy. Jest. Wypuszcza jeszcze gazy. Śledzimy do samego końca. Będziemy go widzieć dość długo, bo tam niemal do samego horyzontu nie ma chmur. Ok. To by było na tyle. <laughs> A teraz wracam i patrzę, czy to wszystko było widać. Ok, było.